No i cyk. No i cyk, no i cyk. To nie powinno być jakieś bardzo skomplikowane. Co jest? No dawaj, dawaj. No dawaj, dawaj. Dobra. Musimy się dostać tutaj. A żeby się dostać tutaj, potrzebujemy rozkminić te zagadki. W sumie zagadkę E. No dawaj, dawaj. Dawaj. Ja ci dam, ty parchu. No dawaj, dawaj. Atakuj, atakuj, no. No. Spierdzielaj. Hmm. Czy ja tu jakieś przejście nie ominąłem? No tutaj raczej nie ma nic, raczej chyba tego nie możemy otworzyć. Hmm. Tutaj nie ma nic, to jest ślepy zaułek. No jak bum tarara, to jest ślepy zaułek, czyli jedyną opcją, gdzie możemy cokolwiek rozkminiać, jest tutaj. Hmm. Ale gdzie to jest jakieś przejście, no? Czyżby tu było? Gdzie to? Bo tu jest... Nie, no niemożliwe, żeby było tu, gdzie ta pochodnia jest. Przebiegnijmy to. Dobra.
Noż kurwa, nie wiem co tu. Okej, teraz... Mhm, czekajcie, czyli tutaj jest... Jakby było kilka sekund, czyli muszę zrobić tak. Teraz tu, tu się zatrzymuje, tak? A od razu zjeżdża. Siemaneczko. Bum, piątka. Roxy, siemaneczko. Powiem ci, że jakaś grubsza rozkmina tu jest z tą katakumbą. I tak szczerze ci powiem, nie mam, nie wiem co tu zrobić. <laughs> Szczerze powiem, to mnie normalnie trochę mi siada na psych. O, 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 może tu coś jest. No kurde, no. Ach, kurde. No nie wiem, nie wiem, no bez kitu. Nie wiem, co tu trzeba zrobić. Pojebane trochę to jest. Chyba nas, chyba nas te katakumby pokonają. Ale kuje w dupę. <laughs> No trochę, trochę kuje. No. No tutaj nie ma żadnego kurcze przejścia. U ciebie się, no kurde, najebało śniegu. Bez kitu. No ja pierdolę, teraz nie mogę wyjść.
Nie wiem. No tu też pada. Powiem ci, że <clears throat> szczerze powiem, nie mam za cholerę pojęcia, gdzie jest ta dźwignia. Tak powiem, że mm, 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 mm. Chyba, chyba się poddamy z tymi katakumbami, bo ja nie wiem, jak na razie to otworzyć. <clears throat> Nie mam pojęcia, gdzie tu przejść. Musi Maro przyjść i mi powiedzieć, gdzie tu jest przejście. <clears throat> Bo ja nie mam pojęcia. Nawet nie mam pomysłu na to. Nawet nie mam pomysłu. No Maro w miasto pojechał. Mhm. Na kobiety pojechał. No może. Możliwe, możliwe. Kto wie, kto wie. Dobra, weźmy sobie teraz, zróbmy tak. Tu sobie. Nie. Dobra, weźmy sobie. Zaznaczmy tu, że tu jest skarb, którego nie zdobyliśmy i mamy teraz... No to tu już wszystko w sumie. To otworzyliśmy, to jest otwarte. Lodówka trzyma się. No trzyma się, a czemu ma się nie trzymać? Dobra, tam jest śmierć. Gdzie jeszcze możemy iść? Ech.
Zastanawiam się, gdzie mogę iść. Nie pamiętam, gdzie taki jaszczur był. Z chęcią bym go ubił. Ale za cholerę nie pamiętam, gdzie ten jaszczur był. Te żółte, to że tam mogę się przenieść, teleportować. Wyklęte katakumby. Hmm. Ogólnie to miejsca, gdzie mogę się ten... przenieść tak z dupy po prostu. Z dowolnego miejsca mogę się tu teleportować. No dobra, możemy sobie tak w sumie trochę pozwiedzać terenów. Szkoda, że w realu, no kurde. Joks, jakie to by było wspaniałe, mówię ci. Wychodzę z pracy, cyk, jestem w domu. W trzy sekundy. Wspaniała rzecz. Cyk, jestem w robocie. Trzy sekundy. Czy tu są te te? Tu chyba są te pierdzielone homary. Dobra, idziemy sobie... Nie, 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 nie tu. Dobra, idziemy sobie w tę stronę. Musimy... Możemy sobie tutaj iść w sumie. Bo tutaj jest to miasto. Dobra, tu sobie pójdziemy. <laughs> Ja ogólnie, ja ogólnie powiem ci, że jak sobie odpalam muzyczkę, tak wiesz to... No ale fakt jest faktem, że patrz ile czasu by zaoszczędziła. Dobra, pozwiedzajmy sobie tutaj. A, bo tutaj są te te. Pano, pany tu są.
To są wojownicze żółwie ninja. Tutaj jakoś niespecjalnie tutaj wyeksplorowałem ten teren. Zobaczę, co tu jest. Może coś tu przegapiłem. O, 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 trucizna. Zobaczmy, co tutaj jest. Ja wiem, że tutaj są takie... O, tam coś jest. Wiem, że tu ir- irytujące takie raki są. Kurde, to jest. To raczej... Dobra. Musimy iść. Tutaj musimy przejść. No oczywiście. Oczywiście, że planuję. Tu jest ta starucha. Dobra. To musimy iść tam. Tylko na razie ma, wiesz, wypakowane. Siema, Rafik. O, Rafik będzie wiedział. O, właśnie. Rafik będzie wiedział. Rafik, jest rozkmina. Rafik, jest rozkmina. Musisz, teraz ty jesteś moją tą Wikipedią, więc mam do ciebie interes, tak zwany. Mam tutaj taką tą e, jaskinię. Kurde. O, tu jest, taka jaskinia jest. I jest taki problem, że nie wiem, jak ją przejść. Znaczy w sensie jest jakaś taka jakby winda do góry, gdzie są kolce i ślepe zaułki, nie wiem, jak dalej przejść. Zaraz ci pokażę. Więc spokojnie, nie stresuj się, Rafik. Zaraz ci pokażę. O, dokładnie, no, o, dokładnie, <laughs> dokładnie tak. Ściany są ukryte, możliwe. To tu są ściany takie te? To tu takie coś jest? No dobra, dobra, dobra. Rafik, pomożesz mi, bo bez kitu, serio nie mam pojęcia. Są tylko dwie ścieżki, jedna to jest taka winda. Zaraz ci pokażę. Dobra.
No i tutaj. I nie wiem, gdzie jest dźwignia do tego, do tego przejścia tutaj. Tutaj za dużo ścieżek to nie ma do rozkminy. No i tutaj mamy takie coś. Tutaj jest, patrz, tutaj jest to. Tutaj mamy takie coś. Nie wiem, czy ja tam mogę zeskoczyć. To jest pierwsze pytanie. No i mamy drugą ścieżkę tutaj. No i tutaj nie ma nic ogólnie. Na dół musisz, czyli muszę zeskoczyć, tak? Czyli to, czego nie robiłem. Czyli muszę tam zejść. Okej. Dzięki, Rafik. Ja się tak się zastanawiałem, czy się nie zabiję, no ale dobra. Dzięki, Rafik, dzięki, dzięki. No i git, no. Sprawa rozwiązana.
Dobra, widzę, że z wami to tutaj bez sensu się walczyć. Bo ciągle was też wskrzesza. Raczej... Kurde, zostaw mnie! O, można, można pić na windzie. E, na drabinie. No i dobra, spoko. No i dobra, podoba mi się to. Dobra, i cyk. No i super. Okej, dobra. Nie lubię, nie lubię tego, że jak mam napis jakiś, to nie mogę atakować. To jest takie głupie. Dobrze. I mamy tutaj otwarte przejście na bossa. No i super. Znaczy tutaj to był taki problem, że one coś się skrzeszało cały czas, więc... No i dobra, idziemy na bossa. Idziemy na bossa. Moje pieski. No dawaj, dawaj. Wiem, że tu wyjdziesz. Nara, panie. Fajnie było, ale się skończyło. No dawaj. See you later, alligator. No i tutaj mamy bosika. Bosika sponsoruje Rafi, który nam pokazał, gdzie jest dźwignia. O, cholera.
Ła! Ja pierdolę, zaraz umrę. <laughs> No dobra, dobra, dobra. Powiem to tak. Powiem to tak, nie doceniłem go. Siemaneczko, hejka, hejka. Powiem tak, nie doceniłem go, bo te bossy mi schodzą tutaj na trzy hity, więc nie doceniłem, nie doceniłem bossa. Także tak, tak. Ale tego błędu już nie popełnimy. Dobra. Ty-, tych parchów zostawimy. Nara, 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 nie trafisz. <laughs> Ciulu, złoty. No dobra. Dobra, nie chcę walczyć z nimi. Ja pierdolę, weźcie, spierdzielajcie. Ja. Nie. Czuję, że mam pytanko. Chcę zacząć grać w Elden Ringa. Jaką klasę postaci wybrać na początek? E, nie wiem, ja gram samurajem. Samurajem z dwoma katanami. Ale sądzę, że jakbyś chciał magiem grać, to chyba piromanta jest dobry. Rafik, wypowiedz się. Ja gram akurat samurajem. Powiem ci, że na dwie katany to jest zajebiste. Bo tutaj ekspertem jest naszym Rafik. Dobra. Ja pierdolę. No podnoś się, no co jest? Co ty się tak podnosisz? Pierdzielę. Czekajcie, muszę go wyczuć. Ja pierdolę. Dobra, dawaj, zabić go. Dobra, teraz. Aha. Nie mogę nawet ataku wybić.
Ja pierdolę, ale mnie gnoi. A, no tak. Sobie po ciemku gram, no to... No to super. Super boss. Zaraz pewnie umrę. No. Kurde, te jebane gobliny mnie wkurwiają. Ty mały kurwie jebany. Dobra. No to teraz to już jest... Jesteś prawie na zejściu, wiesz? Już po tobie, ty. Kurde, co tu się stało? To jest, kurde! Kurde, prawie go zabiłem. Ech. No i dobra. Jakaś akcja, jakieś wyzwanie. A, Walkirie są spoko w God of Warze, więc... Ale wiesz, w Walkiriach to była jedna Walkiria, a tutaj masz te małe te gówniaki, które biegają wokoło, to jest lekko irytujące. Moim zdaniem. No dobra, no. Podejście numer milion pięćset dwa dziewięćset. No kurde. Jak mnie to wkurwia, to latające gówno. Znaczy biegające w sumie. Spierdzielajcie. Dajcie mi z tym bossem walczyć. No. No, co jest? Jeszcze jeden? Dobra, dawaj, lecz się. Pierdzielę, jeszcze jeden.
Yeah! No weź się! Spamerze jebany! No! Trochę pół człowieka. Okej, dobra. Ha! No i git. Znaczy, to nie był jakiś trudny boss, ale to, to, to naokoło niego latało było trudniejsze niż sam boss, więc... <laughs> No i dobra. Zrobione. Powrót do wyjścia. No i super, no i super. Kolejny boss pokonany. Samego bossa bym rozwalił na kilka hitów, ale najgorsze to co latało naokoło niego. No sam boss to jak boss, no. Dobra, ja bym chciał tą jaszczurkę jednak rozwalić, bo tu mam taką jaszczurkę do rozwalenia, która mi chyba daje katanę. Ale ja nie pamiętam, gdzie ona jest, więc... Czekajcie, zobaczmy sobie coś. Tworzenie... Nie to chciałem postać. Eee, dwa tysiące czterysta mam tylko. Czekajcie, wezmę sobie, zregeneruję się. Dobra, zatrzymuję nagrywanie.